Halo, halo, cześć, witajcie kochani, z tej strony Roit, to kolejny odcinek Super Auto Battlemonów Alpha Testów. Myślałem, żeby już nie nagrywać drugiego odcinka, ale wciągnąłem się na tyle, że chcę chociaż jeszcze jeden odcinek przed serią z Hollow Knighta wam pokazać, więc klikamy play. Troszkę się w ogóle zmieniło, jeśli dobrze widziałem, bo kolejny jeden update'ik wyszedł. Nie, nie widzę Chaos Moda niestety, muszę chyba wygrać chociaż raz, żeby to wygrać. Zaczniemy sobie w takim razie od Beliefa, naszej postaci trawiastej. Spróbujemy pod trawę, pod robaki dzisiaj sobie pójść. Czyli co? Physical Bug. Walczymy na robaka, mamy robaka, robaki dają sobie shieldy. Shieldy bardzo spoko sprawa. Zobaczymy, czy damy radę chociaż dzisiaj tego bossa pokonać. Fajnie byłoby do tego, do tego dorzucić Grasa z regenem, jeśli dobrze pójdzie, ale to jeszcze zobaczymy, co w ogóle gra nam przed sobą pokaże. Mamy Fire i Water przed sobą. Tutaj walka może być bardzo nie po naszej myśli, no właśnie. Nam bardzo nie po myśli będzie granie na albo powietrze, albo pioruny, albo na wodę, bo my nie mamy żadnego komba z tym związanego. Nawet zwykły gnom już będzie silniejszy niż to, co gra chce mi zaoferować w tym momencie. Więc liczę na to, że jeszcze dostaniemy coś ciekawego, jeszcze jakieś fajne jednostki nam się mogą potrafiać. Do wyboru jest Water albo Dusk, a tutaj do wyboru jest Thunder albo Earth. I to jest chyba Earth Bug, jeśli się nie mylę. Albo Monku. Albo Monku. Nie wiem, czy my Monku tu będziemy chcieli, chyba niczego byśmy stąd nie chcieli. Strasznie słabe rzeczy mi się trafiają, to mnie niepokoi, bo licz... Field Display. Co dostanę tutaj? Just a icon showing the primary type of this area. Ok, czyli pokaz-, pokazuje nam, jaki jest główny tryb, are-, typ areny, na której walczymy. To też jest dosyć ciekawe, tego nie zauważyłem wcześniej. Myślę, że możemy Monku wziąć, żeby w razie czego zmienić się w cokolwiek innego. Mamy random event, co w random evencie? Możemy dać grass type'a komuś. Eee, o Jezu. pięćdziesiąt procent albo ice type'a. Albo expa. Ja chyba Beliefowi po prostu zarzucę więcej expa, żeby czuł się mocniejszy, bo to będzie nasza jednostka, która na pewno z nami zostanie. Water, Air. Na wodę chyba trzeba będzie się prze-, przebudować. Nie, na peelinga. Na peelinga trzeba będzie się przebudować. I peelinga damy zamiast Zipstrata. Wydaje się to całkiem łatwiejszą opcją, bo ty dajesz fasta, a ty dajesz fasta i multistrike'a. To będziemy mogli zrobić tak, że ciebie tu wrzucimy i, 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 i dorzucimy peelinga za ciebie. Belief wtedy będzie tankiem, bo się będzie sam shieldował, ty będziesz tam dawał tarczę. Powiedzmy, że nie jest to najgorsza opcja, ale nadal nie widzę większych nadziei na to, żebyśmy mieli to jakkolwiek bardziej ugrać. Na razie po prostu egzystujemy.
I staramy się tą egzystencją naszą wspaniałą coś ciekawszego osiągnąć. Tutaj będzie już legendarny piorunowy stworek. I jakbyśmy legendę piorunową znaleźli, to wtedy będziemy się zastanawiać, co dalej. Nie znaleźliśmy. Dobra, Gnok, wychodzisz. Was przesuwamy o jeden do przodu. Dorzucamy Peelinga. I później wyrzucimy Grubera w zamian za Ricona i wtedy będziemy mieli więcej kombosów i będziemy lepiej sobie radzić, więc jeszcze expa nie będziemy tak rozdawać na prawo i lewo. Ja chcę zobaczyć, czy on nakładając fasta na jednostki przodu nałoży też mu... spowoduje, że kolega szybciej sobie multistrike'a na przykład nałoży. Bo jak on będzie szybciej sobie w stanie tego multistrike'a nakładać, no to zdecydowanie lepiej będziemy sobie radzić. Na razie ci przeciwnicy pokazują nam dominację genetyczną, trując nas na prawo i lewo, ale truł nas ten pierwszy, który całe szczęście już nie żyje. No ale tutaj raczej będzie nas czekała nasza porażka pierwsza. Całe szczęście tylko jedna jednostka wroga przeżyła. Ale Rikuna jako robaczka bardzo chętnie sobie przygarnę i robimy małe zmiany drużynowe. Bo on się będzie shieldował, a ty będziesz healował wszystkich naokoło. I co czeka nas na mapie dalej? Albo Thunder Water, albo Random Event, więc chyba Thunder Water będzie brzmiało jak lepszy plan. Was sprzedajemy dla większej ilości expa oczywiście. Idziemy sobie pod Random Event, a nie, najpierw Rest Area i mogę wam dawać po trzydzieści expa, więc Peelinga sobie na drugi level rzucimy, żeby dawał dziesięć fasta. Random Event, możemy walczyć z czterema Beybrelami i dać komuś D K-a i pasywkę Beybrela. To będzie mądrzejsze. Cztery Beybrele nas nie rozwalą, przynajmniej nie powinny. Mamy dwie jednostki już na poziomie drugim, dostajemy Fonsy, Thornsy znaczy się. Bo on się będzie shieldował na dodatek, jeszcze im więcej się będzie shieldował, tym lepiej dla nas. Nie mamy żadnego takiego potężnego damage dealera. To zauważyłem, że brakuje nam takiego damage'a branego bardziej niż mniej, bo my tego damage'a, tego damage'a nie zadajemy żadną jednostką. Myślałem, że docelowo damage będzie zadawał Monku, bo tak powinien chyba Monku działać, ale w pierdziel dostaliśmy, ała. Nawet Beybrela nie dostałem. Halo, a nie, mogę e, D K i Beybrel Passive. Jaka jest Beybrel Passive? O Jezu, jaka jest twoja pasywka? I na kogo bym chciał to nałożyć? Powiedzmy, że na Monku? Żeby sobie lepiej radził? Bo żebyś miał dwa efekty i żebyś był naszą jednostką specjalną od zadawania obrażeń. Dodatkowo ciebie wzmocnimy już na Chimpayera, żebyś był po prostu lepszy. Przed nami jeszcze dwie książki i random event, więc dziewięćdziesiąt expa na pewno komuś będę mógł wrzucić.
I teraz pytanie, czy ja dam sobie z tym wszystkim radę na tyle, ile bym chciał. Ty masz tutaj Epika Skaraptora. Ten Epic jest bardzo fajną ziemną jednostką. I przy okazji bardzo fajną elektryczną. Gain one multi-strike and twenty flame body. Multi-strike jakby się mu nakładali za Chimpayera. I wtedy Chimpayera będziemy wywalać ze skar... Skarp... Jezus Maria, jak ty masz? Skarptora, coś takiego. I wtedy będzie... Powinno być dobrze? W razie czego dorzućmy wam obrażenia, chociaż raz, żebyśmy w pierdzielu nie dostali. Ten tank z przodu, on się co drugą walkę trafia, a bardzo mnie irytuje z ilością trucizny, którą nakłada. Jak Chimpayera wywalimy, dorzucimy Skaraptora, to Earth nam zostanie, a będziemy mieli w miarę potężnego damage dealera, który powinien na dobrą sprawę radzić sobie całkiem nieźle. Więc go bierzemy i robimy, i robimy wymiankę. Ja będę się czuł bezpiecznie, mając ciebie w moich szeregach, a ciebie sprzedając na części pierwsze. Random event, trzydzieści expa, musimy cię wylewelować, żeby był silniejszą jednostką. Chociaż na drugi level, ale już będę czuł, że jest między nami jakaś więź. Ty potrzebujesz jeszcze sto dziesięć expa. trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i szansa na to, że tu dostaniesz. Ryzykujemy? Zaryzykujmy. Zaryzykujmy, że jesteśmy w stanie dać ci tyle expa, żebyś nam wylewelował do granic możliwości. I się pomyliłem, nie będziemy w stanie cię wylewelować. Będziemy w stanie za to dostać wpierdziel, ale zobaczymy przy tym combo ciebie z multistrike'iem i ciebie, który nakłada jeszcze mu fasta. Same jednostki level drugi. To będzie bolesne, bo nie mamy żadnej, ale to dosłownie żadnej jednostki na levelu trzecim. Ty masz fasta, czyli będziesz o wiele szybciej nakładał sobie małego, bo małego, ale multistrike'a. Dzięki czemu też będzie zada- będziesz zadawał większe obrażenia. Weźmy monku zwykłego i sprzedajmy go po prostu na expa. Tutaj powinno być gain unit thirteen exp, no i to będzie sto pięć, z tego dostaniemy sto dziesięć. Zabraknie, zabraknie i to zaboli. Grass type'a mogę za to komuś dołożyć i starać się, żeby to był grass type, niech będzie na ciebie, żebyś shielda sobie nakładał. No i walka z bossem, kiedy ja na tą walkę z bossem nie jestem w ogóle przygotowany, nawet nie mam tutaj umiejętności wystarczająco mocno wystakowanych, żeby te gnomy małe rozwalać. Jak zabiję jedne, jak zabiję dwa gnomy, to będzie już dobrze. Jak zabiję trzy, to to będzie cud bożonarodzeniowy, bo nie czuję się na siłach, żeby być silny. Bardzo słabe jednostki nam przez całą grę podchodziły. Nasz główny tank tutaj umiera mimo nakładanego na sobie olbrzymiego regena przez jednostki z tyłu, ale jednostka dająca regena nam padła. My nie zabijemy nawet trzech gnomów, prawda?
My nawet trzech gnomów tu nie zabijemy, no niestety. Mogło być miło. Wracamy do menu menu i lecimy jeszcze z jedno, dwa podejścia na pewno sobie rozegramy. Ja tak łatwo nie odpuszczam. Zagramy sobie w takim razie pod... No Chris, niech będzie Chris. Zobaczmy, jakie jednostki tutaj. Thunder, Bug, Physical Grass albo... No ja chyba Thunderbuga pójdę, ale... Nie rozumiem tych bugów, czemu tu są zawsze po cztery jednostki. Jak zresetuję grę, to zawsze coś złego się trafi i dostaję w pierdziel tysiąclecia. To jest jakiś bug chyba zainstalowany, że zawsze się cięższe jednostki trafiają. Bo nie rozumiem kompletnie tego, dlaczego zawsze po drugiej, przy trzeciej rozgrywce tu się trafia o wiele więcej silniejszych jednostek wroga, które spuszczają mi po prostu w pierdziel. czterdzieści shielda, dziesięć splasha. Wolimy chyba mieć dziesięć splasha. I pójść sobie pod Fire Grassa, żeby tu zyskać kolejną jednostkę wodną w postaci Bilima na przykład. Nałóżmy D K-a na wroga. Niech dostają obrażenia w czasie i obrażenia ze splasha. To może wtedy będzie jakaś minimalna szansa na to, że my w ogóle tych przeciwników pokonamy w tej drugiej fazie. Bo bez tego D K-a byłoby naprawdę ciężko. Chodź tu, Bilim, dasz mi kolejnego splash, kolejny splash damage, na pewno się do tego przydasz. I Firebug, ty mi możesz dać Bilima kolejnego. I już na drugim poziomie dwie jednostki. Ta gra jest nienormalna, tyle wam mogę powiedzieć. Więcej splasha sobie nakładamy. Jak będziemy bić wystarczająco dużo splash damage'em, to kto wie, może i nawet pokonamy jednostki wroga tak, żeby one nie pokonały nas, ale powątpiewam to, patrząc, ile ja obrażeń dostaję. Ta gra mnie ewidentnie nie lubi. Bierzmy Bilima, go trzeba levelować, skoro mamy przetrwać. Ice Grass i już tutaj możemy dostać jednostkę epicką. Jak to będzie jednostka epicka na drugim poziomie, no właśnie, to znaczy, że gra mnie nienawidzi. To nienawidzi mnie całkiem potężnie. Nałóżmy sobie Regena, nałóżmy sobie Fasta. Bo ja tu będę chciał bra- brać Freezarda, to jest akurat prawda, ale to już są kolejne dwie jednostki na poziomie drugim. Ja tego nie rozumiem, dlaczego gra idzie w tym kierunku, a nie w kierunku takim, żeby to zostało tak, jak zostać powinno, tak? Zobaczmy, weźmy sobie Frosmala. Frosmala sobie oczywiście wkładamy zamiast Gnoka i wywalamy. Ty będziesz moim tankiem, więc zapraszam. Walka na Airgrass i walka na Bug Air. Ja wolę chyba zagrać pod Airgrassa i ewentualnie zyskać jeszcze jakąś ciekawszą jednostkę, ale co jest dalej? Dalej jest Thunder, dalej jest Thunder. Super, a dalej jest Ta ścieżka jest dla mnie chyba bardziej korzystna, więc pójdziemy sobie tą ścieżką. Jest Zambus, fajnie, bo Zipstrata sobie jakoś tam wzmocnimy. Mamy tanka, na którego musimy zmarnować jeszcze damage, żeby przeżyć, bo nasze jednostki tego damage'a, uwaga, uwaga, nie zadają. I są o wiele słabsze, bo są cały czas na pierwszych poziomach. Nie możemy dostać żadnej ciekawej jednostki na poziomie numer dwa. I tutaj trzeba będzie Zipstrata sobie wyewoluować razem z Chousianem. Tutaj jeszcze mamy szansę. Tutaj jeszcze jest szansa na to, że my cokolwiek, kurczę, rozegramy. Byłoby miło cokolwiek tutaj rozegrać. Mamy ciekawego tanka z przodu, którego musimy zamienić miejscami, bo wtedy nie wytankuje, bo piorun w niego napiernicza. Mogło być miło, no nie jest do końca. No mamy fasta i mamy duży splash damage. Splash damage na pewno pomoże nam tutaj przebijać się przez jednostki wroga. Tylko pytanie, czy ja będę chciał Zimbusa dalej sobie tu levelować, prawda? No niech będzie, że spróbujemy. Nigdy go na wyższym poziomie nie miałem. I, i, i... I robimy random event czy rest area dwa razy? Jak pójdziemy w rest area, to nie do końca będę mógł wyewoluować potem Ice Grassa, ale i tak go będę mógł wyewoluować, dając mu po trzydzieści expa za każde wejście. I on wtedy jest bardzo silną jednostką bijącą bardzo dużo, więc wypadałoby tu może przetrwać. Ty mi troszkę bijesz i no to jest tam plus, że Chousian jest lepszy i ja wam dorzucę splash damage w ilości czterdzieści, żebyście dalej się tu przebijali. Ty sobie zaraz strzelisz super umiejętnością i wyautujesz kolejną jednostkę wroga. To jest bardzo twój duży plus. Jego multi-strike to nas trochę boli. Ale przebijamy się. Żyjemy, egzystujemy, bierzemy Zimbusa na kolejny poziom. Jeszcze przed nami będą dwie rest aree i szansa na to, żeby bardziej wylewelować naszą jednostkę. Zimbus znowu tu się ustawił, weźmy tutaj Kriza, ustawmy z przodu. Żałuję, że on nie ma levelu drugiego, ale zależy mi bardzo na tym, żeby przetestować tego Zambusa, jak on będzie na levelu trzecim funkcjonował, ile fasta będzie dawał albo splasha jednostce z przodu. To w sumie lepiej będzie go zamienić miejscami w takim razie, tak jak on daje splasha behind, in front and behind. Dobra, ty musisz tu stać. I teraz, i teraz, i teraz lecimy tutaj. Dostajemy Freezarda, mam nadzieję, że jak najszybciej. To jest Swanana już się na nas kampi. Więc trzeba będzie dodać Scissorsy i dodać Fasta, żeby sobie tutaj poradzić naszym splashem najlepiej. Marnuję bardzo dużo umiejętności. I to mi się bardzo nie podoba, ale bez marnowania tych umiejętności ja bym się tutaj nie poprzebijał wcale. W tym momencie Frostmal, no, ważniejsza jednostka niż Zambus.
Thunder Air znowu walczy. Kaijule to jest trzeci poziom jednostki epickiej. Drugi poziom, trzeci poziom, drugi poziom. Ja coś czuję, że my tu dostajemy właśnie w pierdziel tysiąclecia, ale zobaczymy. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jak umarł Freezard, to już trzeba płakać nad rozlanym mlekiem, bo on z multistrike'iem na takim poziomie nas rozpierdzieli, to rozpierdzieli nas konkretnie. Zagramy, zagrajmy sobie jeszcze raz, bo niepokoi mnie to, w jaką stronę ta gra poszła. I tym razem zagramy sobie znowu trzecim starterem, czyli Monku. I Monku pójdziemy w co? Bug Grass, Physical Earth. W Eartha byśmy chcieli tutaj pójść. No i mamy Ricona, którego potencjalnie chcielibyśmy wziąć. Zobaczmy, czy w ogóle nasze dwie jednostki na trzy sobie dadzą radę. To też może być ciekawe, bo nie widzę tych szans. Znowu gra mnie irytuje i daje mi więcej rzeczy niepotrzebnych niż potrzebnych. Musiałbym, nie wiem, grę zresetować, żeby to działało, nie mam zielonego pojęcia, ale weźmy sobie Rikuna, mamy tanka pseudo z przodu, mamy random event, nie, mamy jeszcze walkę o Fando i o Dusk. Czy coś z tego nam się przyda? Niekoniecznie. Czy jakaś moja jednostka może tankować? Też niekoniecznie, ale jest teraz trzy na trzy, więc ta walka wydaje się bardziej wyrównana. Dostajemy Fons, czyli też odbijamy część obrażeń w naszych wrogów, co jest chyba lepszą opcją niż dostawanie w pierdzielu tysiąclecia. Ten Earth też nie jest głupi, bo odbijamy jeden obrażeń za każde thornsy, które mamy na sobie. Więc granie pod cztery jednostki ziemne też może być ciekawe. Healera sobie na razie weźmy, taki będę. Bug Physical, Toxic Bug, Toxic Fire, Toxic Thunder, Earth. A taki słaby ten Earth. Toxic Grass, Dusk Physical, Bug Air. Nie widzę tutaj zbyt wielu ciekawych opcji, muszę się przyznać. dziesięć procent szans na... Baybrel jest chyba Earthem, tak, jest Earthem i jest tankiem. I w tym momencie robimy tak, żeby mieć jeszcze większe Thorns i dodatkowo dokoptować sobie... E, co? Poisona, więc to combo nabiera powoli rąk i nóg. Idziemy na mapę na Rest Area dodatkowo. I Baybrilla jako jednostkę Rare chciałbym troszkę dokoptować tym expem, żeby sobie lepiej radził. Bug Physical, spoko. Jest, jest Rokorn, więc Rokorna sobie na pewno weźmiemy do jakiejś tam przyszłej ewolucji, a Monku idzie z przodu jako tank w tym momencie. Nie mam damage dealera. Nadal to jest mój problem, że nie mam żadnego damage dealera, przez co przez jednostki wroga w tym momencie jestem przejeżdżany, bo mimo że on ma tylko jedną jednostkę na poziomie drugim, to nadal nie czuję się stabilnie, jeśli chodzi o zadawane obrażenia. Mam healera i trzech tanków. Czego się od gry można byłoby spodziewać, mając healera i trzech tanków? No niczego. I tutaj jestem też tego zdania co wy, że nie ma sensu dalej tego rozgrywać w taki sposób. Warto tutaj za to zainwestować w Rakorna, żeby dać mu więcej expa. Szukamy jakiejś jednej konkretnej, silnej jednostki, która nam pomoże. Monku Baybril. Monku Baybril byłby dobrze. Iza, Izotropy Fishit już się trafił. Nie no, czuję się kochany przez tę grę, więc wrzućmy im Thornsy większe, rzućmy im Splasha, żeby chociaż oddawali obrażenia przeciwnikom. Jak zabijemy pierwszą jednostkę szybciej niż enemy, to jakaś szansa na nas jest. Jak Isotrupa sobie zaraz będziemy levelować, to będzie naprawdę, naprawdę przyjemnie, ale ja nie wiem, czy nasze dwie jednostki w ogóle zabiją tą jedną konkretną, bo fajnie, że ty się stakujesz Fonsami, ale ja dostaję w pierdziel. Baybril potrzebuję Isotrupa tutaj do pomocy. Restaria. E, teraz będę potrzebował, potrzebował Rakorna na większym poziomie, czy Isotrupa lecimy na trzeci? Lecimy Isotrupa na trzeci, bo, bo tak, bo się przyda. I tu mamy Earth Thunder do pomocy, Earth Thunder dalej, Izotrupy dalej będą leciały. Tu już ich będzie o wiele mniej, ale będą Rakorny. A i tutaj będzie raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem przed walką z bossem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem przed walką z bossem, ale nie widzę żadnego naszego elektrycznego typu za szybko, który chcielibyśmy zyskać. A tu możemy go zyskać już w następnej walce. I dlatego będziemy próbowali się w niego wbić, żeby mieć jakiekolwiek szanse na wygraną. Ja tu sobie D K przygotuję, rzucimy ze dwa D K na wroga, żeby dostawali dużo obrażenia w czasie. Nie możemy sobie pozwolić na dostanie większego wpierdzielu niż chcemy po prostu. A Noka będę mógł zaraz za expa wywalić. Isotroop w tysiąc pięćset zdrowia nakłada D K, nakłada shielda, więc jest całkiem silną jednostką. Ale zbyt słabą, żeby wygrać z jednostką z multistrike'iem, dlatego go bierzemy. Go będziemy sobie wpierdzielać zamiast Skameu, żeby mieć cztery Fornsy po prostu, walić tą truciznę, ona nie będzie w ogóle potrzebna. Sprzedajemy, żeby mieć Warmeta jeszcze na drugim poziomie. Monku ma bardzo mało expa, ale on nie będzie moją docelową jednostką, którą będę chciał inwestować. Tutaj jakie ustawienie robimy? Mamy w miarę dobre, tylko Warmeta damy na początku i te jednostki nasze powinny wygrać z jednostkami wroga. Nie wiem natomiast, czy wygramy z bossem, bo okej, no sto pięćdziesiąt odbijania obrażeń to jest fajna wartość, ale No nie jest to idealne. Nie jest to nadal idealne, ja sobie monku wezmę na drugi level, chociaż wyleweluję, żebyśmy dali radę cokolwiek tu ugrać. Czy jest jakaś ścieżka, która mnie zadowoli w tym wszystkim? Bo nie widzę takiej. Nie widzę ścieżki, która byłaby dla mnie ciekawa. Tutaj ewentualnie jakby pójść pod random event trzydzieści expa i rest area trzydzieści expa, to tutaj już coś tam możemy pomyśleć. Ale ty masz trzeci level, kolego. Czemu Szronina tutaj mamy naprzeciwko nas? Ja wiem, że gra już mnie uważa za progracza i mi samych najcięższych przeciwników gdzieś tam pod nos podrzuca. Ale ja się nie czuję zadowolony, mając tak silnych przeciwników na głowie, a tutaj mi jeszcze taki babyczek czeka do wylewelowania. Baybril, weź coś powiedz przeciwnikom. I mam nadzieję, że tutaj też się Baybril trafi. Jest Isotrup, będzie trzeci level, będzie trzeci level, kochani. I tą walkę powinniśmy wygrać na spokojnie, nie ma tu żadnych trzecich levelów, są same drugie. Jak sami widzicie, mój tank z przodu radzi sobie rewelacyjnie. I, i, i... No i lecimy. Wygrajmy, proszę. Baybril. Mamy... Nawet nie potrafię jego nazwy przeczytać. Anklograma. Wygląda przepięknie, prześlicznie, przewspaniale. I jest przepiękny, prześliczny, przews-, przewspaniały. Za to musimy zone-shotować jak najszybciej tego pana z przodu, bo on nam będzie wszystko one-shotował na naszej drodze życiowej. Więc zapraszam umierać, zanim użyjesz drugi raz spela. I nasze dwie jednostki powinny wygrać na trzy jednostki wroga. Mamy Fonsy, mamy ile H P na tobie? trzy tysiące H P, ty jesteś potężnym tankiem do pomocy. Wromsala sobie weźmiemy, żeby go sprzedać, a w tym momencie idziemy na Random Event. One Baybril. D K and Baybril Passive. D K and Baybril Passive chyba byśmy wzięli. W pierwszej kolejności was sprzedamy, żeby już mieć elekt-, Elektrexa. No i na cztery Baybrila to sobie tak poradzimy, tak? Zbieramy sobie też ładne spele, więc tymi ładnymi spelami powinniśmy coś tam wygrać. Owszem, oni stakują od cholery trucizny na nas i są małymi tankami, bo mają pierwszy level. Czemu pierwszy level ma trzy tysiące? A, bo oni mają pierwsze, drugie, trzecie levele, ale są pokazani jako zwykłe Baybrila. No do tego to ja się nie spodziewałem, ale i tak, i tak będę chciał rzucić komuś, e, D K i Baybril Passive, czyli Shielda. Shielda damy na Shieldera? Nie, Shielda będziemy chcieli, chcieli dać na jednostkę z tyłu, która będzie sobie gdzieś tam radziła. Teraz idziemy na jednostki słabsze z szansą na Warmeta. O, nie wiem, czy Beating jest taki słabszy, ale na pewno chcemy ciebie bliżej.
I na pewno będziemy chcieli Enemy D K'a założyć. Żeby dostawali jakieś tam obrażenia co turę i żeby była jakaś tam chociaż mała szansa na to, że my to wygramy, nie umierając przed ostatnim bossem. Bo to byłoby bardzo słabe, gdybyśmy w takiej chwili zginęli. Zabijmy tego Warmeta, zanim złoży jaja, ok? Jak już ginąć, to ginąć z honorem. siedemdziesiąt plus trzydzieści, sto. Bardzo mało mi to da. Mogę kombinować co najwyżej, ale nie osiągnę tej tego, co chciałbym zrobić. Cloud też mi nic nie da, więc możemy, nie wiem, no nic nie dostać. Możemy sobie Warmeta po prostu wrzucić dla, dla expa, żeby mieć świadomość tego, że prawie mieliśmy jednostkę na poziomie trzecim. I teraz co? H P trzeba ich jakoś ustawić. Zróbmy was tak, ty będziesz gdzieś tutaj, żeby zadawać obrażenia, ale nie, Warmet jest tankiem, więc zróbmy coś takiego. Teraz sobie przygotujemy wszystkie spele, żeby je od razu rzucić, skoro gra nam pozwala coś takiego zrobić. To zyskamy naprawdę dużo fasta gdzieś tutaj po drodze. Jest piętnaście fasta, my zadajemy olbrzymie, szybkie ilości obrażeń. No i mamy mocnego tanka z przodu. Ten mocny tank z przodu potrafiłby nas doprowadzić do zwycięstwa, jeśli nie umrze przed zabiciem trzeciego gnoma. My stakujemy na nim od cholery obrażeń. Kochani, jest szansa, żebyśmy zabili tego bossa. Bo ma on mało zdrowia, my mamy go więcej. Giń, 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 umarł. A kto umarł, ten nie żyje. Victory. Wygraliśmy, no tak jak widzicie, nie ma przejścia dalej niestety, więc możemy wrócić na main menu. Na main menu. Ale tym pozytywnym akcentem mogę skończyć ten odcinek, więc jeśli on się wam podobał, to zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale. A my słyszymy się już dzisiaj na Izaczku o godzinie dziewiętnastej. To tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego dzionka.